Jeżeli szukasz narzędzi S E O do przeprowadzenia audytu całkowicie za darmo, to mogę polecić dwa takie narzędzia, które niestety są dość wiekowe i nie są za bardzo rozwijane, no właśnie ze względu na to, że są darmowe. Jest to Xenu i S E O Macroscope. Oba te narzędzia praktycznie robią to samo, czyli weryfikują linkowanie wewnętrzne, sprawdzają przekierowania zewnętrzne, wewnętrzne, sprawdzają błędy czterysta cztery, pozwalają zorientować się w metatagach typu title, typu description, e, pozwalają również na weryfikację innych błędów i to mm, daje możliwość jakiejś takiej podstawowej weryfikacji, optymalizacji e, naszego serwisu internetowego. Co ważne, nie mają te oba programy żadnych ograniczeń, w związku z tym możemy swobodnie przeskanować cały serwis i to bez względu na to, czy on ma sto, dwieście, dziesięć tysięcy czy dwadzieścia tysięcy podstron. To, co jest ważne, to w przypadku S E O Macroscope możemy pozyskać troszeczkę więcej informacji na temat naszego serwisu. Ten, to narzędzie przede wszystkim umożliwia na przykład zweryfikowanie, czy występują osierocone treści, jak również umożliwiają, umożliwia ono data extraction, czyli możemy sobie wyekstraktować jakieś dane, które są nam potrzebne podczas tworzenia, tworzenia naszego audytu. To, co jest, to, co jest bardzo istotne, to również S E O Macroscope pozwala na dość elastyczne ustawienie skanowania. I e, gdybym miał właśnie polecić, to mógłbym polecić S E O Macroscope, natomiast niestety, jeśli dobrze pamiętam, ostatnia wersja jest z dwa tysiące siedemnastego roku, natomiast nadal działa, natomiast no, Xenu jest chyba lepiej rozwijane. Jeżeli natomiast szukacie narzędzia S E O, które zrobi Wam audyt S E O, ale powiedzmy w opłacie miesięcznej, to polecałbym zainstalowanie i kupienie Sitebulba, czyli sitebulb kropka com, i weryfikację swojego serwisu internetowego, płacąc pierwszy miesiąc abonamentowy i później z niego rezygnując. Mam nadzieję, że jest to nadal opcja dostępna i będziecie mogli z tego skorzystać. Oczywiście jest jeszcze narzędzie Screaming Frog, które umożliwia analizę do piętnastu adres, do, przepraszam, do pięciuset adresów U R L, natomiast jest to stanowczo za mało w dobie dzisiejszych serwisów internetowych. Także polecam S E O Macroscope, Xenu, a jeżeli chcecie opłaty miesięcznej, to wystarczy kupić Sitebulba i zrobić pełny audyt, który posiada osobny manual do weryfikacji takiego audytu.